E, witam, witam, to już jest drugi odcinek. E, he, zagrajmy w Happy Wheels. No i skończyliśmy tutaj. No to idziemy dalej. Tutaj. No i gramy. Ej, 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 gdzie moje dziecko? Ej! Ej, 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 wow! O ja, banzai, banzai! Ło. Ale ładnie... O! Czy ja jadę, czy to ziemia się rusza? Chyba ja jadę. Aaaa, sekunda. Okej, okej, jestem z powrotem. E, miałem drobne cięcie. No dobra, to lecimy dalej. E, sam. Aha, pamiętacie? Uh, get the hell. What I am doing here? W T F. Okej. Okay. Marion tysiąc dwieście dwa. Ej, a co to, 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 co? Czym ja mam rzucać? Happy Ball Throw. Lubię throwy, jej. Nej. Oh no. O M G G G G G G G. Okej, to było fajne. O, co tak, kto tak się drze? Ja nie mogę. Mam głośniki na fulla włączone, a więc słyszę bardzo, bardzo, bardzo mocno. Ten krzyk usłyszałem. Na serio. Happy Ball Throw. Spróbuję się teraz postarać bardziej. No i łap tą piłkę. Nie! O! Yeah! Dostałem ekstra piłki. Yo, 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 yo. Okej. Okay. E, to lecimy dalej. <laughs> My Happy Wheels idea. Okej. E, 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 e. Jeszcze nie wiem, o co tu chodzi. Czekaj, czekaj, czekaj. It's your choice. You girls will be saved. Mogę wybrać? Mogę wybrać? Nie. Jetpack by Trip Devil Walking. Three. Uh, I hope you like. Nie, chyba nie. Dałbym jedynkę, ale nudne. No to dobra, dzisiaj kurczę nie spałem za dobrze. Śniadania dobrego nie zjadłem. Dziadek!
Witam wszystkich! Co tu się dzieje? O nie! Dlaczego ja? A nie moja córka, ja jestem taki stary! Oh my god! Yes, I can do it! Not. Okej, jeszcze raz. <laughs> I can do it! Not. Okej, ostatni raz, ostatni raz. Teraz skupimy się. <laughs> Yeah. Nie, no okej, ja tego nie umiem zrobić, a więc mogę się nazwać małym nubkiem. Ale dobra, Escape the Box H D. Dobra, a może pojedziemy... Ja tej postaci jeszcze nie znam. A nie, nie, to jest ta, myślałem, że jakaś nowa. Może tym dziadkiem na kosiarce. Yo, yo, yo! Eee, gdzie moja kosiarka? Yo, yo. Ah. Ah. Robię pompki. Eee. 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 Oh my. I can't. Oh. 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 Boom. I'm feeling good, baby. I'm feeling good, baby. Yeah. Okej, teraz Squirrel Boss. Ech. Ech, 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 lo, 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 lo. Nothing here. You are fired. What must I do here? I have no idea. Uh, more? <laughs> Um, to... O, nie! Jest! Co tu się dzieci rozsypały? Ja nie mogę. <laughs> Okej, to dalej idziemy. Bottle Run Hills. Może pojedziemy sobie.
No zakupy! Jej! Jestem Gertruda, jedziemy na zakupy! Jej! Brum, brum, moja fura! Hi. Brum, brum. O, gratis piwo. Lecę za piwem na dół. O, piwo mnie uderzyło. Okej, to może od nowa. <laughs> Albo nie. Apokalipsa. Pojadę do tyłu. Nic tutaj nie ma. Ło, telewizor, plazma. Next day. Coś tam mówili na telewizorze, ale nie zdążyłem przeczytać. Szkoda. No i teraz pewnie tutaj. Yeah! Wow! What's dead body better get out here? Yes, I better get out here. Egg, a zombie shooter report was true. Zombie kill. <laughs> One kill. <laughs> Lol. A, kto krzyczy? Ło, dobrze, że tam nie stałem. Cofłem, tak jak każdy człowiek dobry by zrobił. O, posuwam mu dupę. Widzicie co? O, ja nie mogę! O, jumping! Where are you? I'm your mother. Where are you? Were bitten now. Jump! I cannot jump. Why? Jump! One kill. <laughs> Oh, lol. Lol, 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 lol. On ma piwę mechaniczną. Piwę, piwę, piwę mechaniczną. Piwa. O nie! O nie, moje autko! Już byłem tak blisko. No to okej. To jakiś inny. Jump dwa. Okej, noob. Eee, zapiszę coś tam, możecie się czytać. A mnie to nie obchodzi, bo jestem noobem! I to to udowodniło właśnie. Here we go, back at this the moment. To jest trudne i koniec, kropka. Jak to się ma niby udać?
Yeah! Nie. Jestem okej. Ok. Okej, jestem okej. To mi pasuje. Nie jestem noobem. Może pojedziemy. Get ready. Ja, grawitacji nie było. Okej, fajny level. <laughs> Dość szybki. Neon Pogo Challenge. Level dwa. Nie, jeden. A. A, w takich rzeczach jestem dobry. Justin Bieber. To co, Justin Bieber jest gorszy niż noob? Ja myślałem, że jeszcze gorszy. Jestem zły. Jestem... O, zły. Jestem sześcioletnią dziewczynką. O. Here we go. Nie! Okej, teraz będę sześcioletnią dziewczynką, patrz. I boom! Okej, teraz. Okej, teraz i boom! Jestem sześcioletnią dziewczynką. Jestem... Je... O nie! Getting better. Yeah! Jestem dobry. Jestem wspaniały. Jestem... Holy shit. <laughs> Okej, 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 idź dalej. Ty pogo, pogo, dupo, idź. Nie. Holy. Ej. What yo? Jestem God, prawie, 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 prawie. Jak ktoś grał w God of War, to chyba wie, co to God. A Bóg to też, ale to tylko taki żartik ode mnie, sorry. Okej, okej. Czemu to nie chce? Czemu on idzie do tyłu? Może się po prostu pokulam. To chyba będzie trochę łatwiej. Mm. Holy shit. Okej, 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 może mi się uda, może, może. Nie no! Holy fall shot.
Nie no, ja nie mogę. Ej, co to moja sprężynka się wygięła? Już tak myślałem, ja nie mogę. Okej, muszę to przejść. Ja nie jestem, kurde, jakąś super wspaniałym czy coś takiego. Ja takie rzeczy właśnie lubię, no ale akurat jestem awesome. Czyli wspaniały. To się zgadza. <clears throat> Dobra. Teraz Happy Run Bike. A to już na rowerze się powinno robić chyba. Ale nie zrobię na rowerze. Niespodzianka. Lexus. Justin Bieber. Hmm. Lećcie easy. God. Very good. Hard. Very hard. Pro. P U D P. Jestem P U D P. Nie wiedziałem. Naprawdę nie wiedziałem, że jestem P U D P. No, to jeszcze to zrobimy, no i zakończymy drugi odcinek. I co to jest? Ja też chcę na kibel! Eee, chyba się też musiałem złapać. Ej, coś tutaj spadło, coś tutaj spadło. Okej, to i tak mnie zabije. <laughs> Ło, yo, kibel odlatuje! Ła, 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 dziadek, dziadek, kibel odlatuje nam. Dziadek! Ło! O, już mi ciary przeszły. No dobra, no to za jak jakieś jutro nagram następny odcinek, trzeci, a więc możecie się spodziewać jakoś trzech odcinków na tydzień, albo może czterech. Ale jak będę miał fazę, to sobie zrobię może nawet sześć. A najczęściej tak trzy na tydzień. A więc dobra, to do jutra, bo dzisiaj mam fazę nagrywania, ale idę odpocząć, się przespać, coś dobrego zjeść. Jutro nagram znowu. No to do widzenia, bye bye.